Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć pokrótce o Huronach, czyli Indianach zamieszkujących północne tereny Stanów Zjednoczonych, tak zwaną krainę Wielkich Jezior. Byli to bardzo specyficzni Indianie, ponieważ no na przykład nie mieli prawa własności. Otóż co gdzie leży, to jest wszystkich. Domy mieli pootwierane, ludzie sobie brali, chodzili, odnosili w inne miejsca różne rzeczy. Co miałeś przy sobie, to jest twoje, a cała reszta? No jak coś położyłeś, to zaraz mogło tego nie być, bo ktoś sobie wziął, poszedł dalej i to odniósł. Ich system życiowy był matrylinarny, to znaczy, że narodzone dziecko nie należało do ojca, nazwisko, klan dziedziczyło po matce i należało do klanu matki. Wychowywane było przez dziadka, wujków, wszystko od strony matki. Bardzo ciekawy szczep Indian. Oni byli wojowniczy na początku, później Francuzi sposobem, alkoholem również zaszczepili u nich chrześcijaństwo. No i tamte wszystkie ideologie, nadstaw drugi policzek, wybaczaj, spowodowały, że Huronie osiadli. Huronowie osiadli, jeśli chodzi o waleczność. Irokezi wpadli, wojny bobrowe spowodowały, że całe wioski, cały szczep Huronów został wybity niemalże do nogi. Nazwa Huron pochodzi od tego, że Francuzi takich nazwali, ponieważ ogony dzików we Francji były bardzo podobne do fryzur hurońskich wojowników. No i stąd właśnie ta nazwa. I teraz co Huroni gotowali? Ano ryby, ano mięsiwo. Jedną z tych potraw chciałbym Wam dzisiaj pokazać, także zapraszam na film. Chodźmy nad jezioro i coś dobrego ugotujmy. No i jesteśmy już na lodzie, zapraszam więc na zupę zimową w hurońskim stylu. Kilka składników będzie się różniło, to już opowiem na bieżąco. Potrawa będzie prosta, obozowa, smaczna, więc zapraszam do stołu. Zapraszam na lód. Zacznijmy od mięsiwa tradycyjnie. Tutaj w miseczce znajduje się tłusta zmielona wieprzowina. Drzewiej posiłkowano się dziczyzną. Dalej mamy cebulę, papryki. W czasie zimy Huroni posiłkowali się papryką suszoną. Dzisiaj technologia w domu i w zagrodzie, jest papryka świeża. Ziemniak oraz kukurydza w puszce i pomidory w puszce. Drzewiej posiłkowano się kukurydzą i pomidorami, również suszonymi. Tutaj woda w butelce, a z przypraw ja dziś wybieram klasykę kuchni Tex-Mex, czyli Original. No i zanim rozpalimy sobie w kuchence, musimy uprzednio naszykować składniki, jak to w przypadku gotowania na żywym ogniu bywa. Co by tego ognia, jak to mawiano, nie marnować. Jeśli chodzi o mięso, jest to mięso mielone, Indianie zaś mieli dziczyznę drobno pokrojoną. Warzywa muszę pokroić w kostkę, puszki zaś otworzyć, wody nie odlewamy.
Warzywa pokrojone, ziemniaka zostawiamy sobie na później, co by nam nie ściemniał. Czas rozpalić kuchenkę i zaczynamy warzenie zupki. Kwadrans za nami, do przesmażonego mięsa dodajemy teraz warzywa. Na sam koniec dodajemy przyprawę i podlewamy całość wodą. I nim rozpoczniemy duszenie, musimy nieco zmienić lokalizację, ponieważ nam się kuchenka zbyt mocno zaczęła wgryzać w lód. Elegancko. Przykrywamy to i dusimy przez 2 kwadranse. 2 kwadranse za nami, pomimo tego coraz bardziej zacinającego śniegu z wiatrem, czuć przesympatyczny zapach indiańskiej zupy, także zapraszam Was przeserdecznie.
Ach, cóż za fuzja kolorów! Gdybym mógł malować obrazy, wyglądałyby one właśnie tak, jak zimowa zupa Huronów. Wypogodziło się, jakby to Indianie rzekli, matka natura nam sprzyja na sam koniec. A więc zachęcam, róbcie sobie takową polewkę w domowych zaciszach lub też na biwakach, wyprawach wszelakich, bo w plenerze wszystko najlepiej smakuje. A ja tymczasem zjem tą zupę na zamarzniętym jeziorze i może historycznie drzewiej jakiś Huron również posilał się w ten sposób podobną strawą. Pozdrawiam! Do zobaczenia! Ale jezioro pięknie gra. Lód przez cały czas przesuwa się, wydaje to niesamowite odgłosy. Ach, cóż za fuzja kolorów! Gdybym mógł malować obrazy... Oj. O losie.